W życiu nigdy nie oceniaj ludzi po ich wyglądzie. Powiem Ci to z mojego przykładu. Ponieważ mój wygląd sugeruje ludziom, że lepiej zejść mi z drogi. Widzę to po prostu, gdy poruszam się gdzieś na mieście, w sklepach i tak dalej. Wiele ludzi woli zejść mi po prostu z drogi. Gdzie tak naprawdę ja jestem bardzo spokojnym człowiekiem, który po prostu chce pomóc ludziom, żeby mogli zrozumieć, na czym polega życie, pomóc im dobrymi radami. Moją ciemną stronę ja już dawno, dawno temu wykluczyłem z mojego życia. Jednak to nie oznacza, że jej tam nie ma. Ponieważ jeżeli ktoś zajdzie mi za skórę, naprawdę, i to musi sporo zrobić, żeby mi zajść za skórę, to wtedy lepiej niech się chowa. Bo wtedy ta ciemna strona potrafi ze mnie wyjść. Dlatego nie oceniaj ludzi po ich wyglądzie. Nie oceniaj ludzi, jeżeli nie chodziłeś w ich butach i nie wiesz, co przeszli przez życie, przez jakie piekło przeszli, co musieli zrobić, by przeżyć. Nigdy ich nie oceniaj. Nie mów tym ludziom, jak mają wiązać swoje buty, ponieważ nie masz zielonego pojęcia o nich i o ich życiu. Bo czasem człowiek, który ładnie wygląda, w pięknym garniturze, o pięknym wyglądzie, może ci zrobić większą krzywdę w życiu, niż byś się spodziewał, ponieważ oceniłeś go z wyglądu, ale nie oceniłeś go od środka, jak ten człowiek w środku wygląda. I tu był twój błąd. Więc trzymaj się tej zasady i nigdy nie oceniaj ludzi z wyglądu dla własnego dobra.